Cześć, w dzisiejszym odcinku będziemy regenerować koło talerzowe. Dokładnie będziemy regenerować nity, ponieważ tutaj, jak widzicie, tutaj to się rusza góra-dół. Tutaj na nitach, na prasie później będzie lepiej to widać. Aczkolwiek nie mamy ruchów przód-tył, takich na boki. Gdyby takie ruchy były na tym kole talerzowym, to by oznaczało, że pod tymi nitami do wymiany są gumki. Wyglądają one dokładnie w ten sposób. One są zamocowane bodajże chyba tak, w tym kole talerzowym i z tyłu mamy po prostu to, co widzimy w ten sposób. I tutaj, gdyby były ruchy przód-tył, to te gumki są do wymiany. Ale niestety takich nitów nie dostaniecie, bo już się pytałem. Są to nity 4,3 mm bodajże. W filmiku z koła talerzowego jest tam wymiar chyba podany, bo odchudzałem koło talerzowe, chciałem takie nity dostać, nie udało mi się i zastosowałem śruby M4. Koło talerzowe mamy ściśnięte, sprawdzamy, czy jest luz przód-tył. Jak widać, to jest minimalny, taki jak ma być na tych gumkach. Nie faluje to bardzo mocno, aczkolwiek góra-dół już widać i słychać. Czyli musimy sobie bardziej zbić nity. Tutaj od tyłu sobie musimy podeprzeć w ten sposób. Czyli każdy pojedynczo będziemy. Zobaczymy, jak to nam pójdzie. Ok, widać się wygina. Ale zobaczymy tak wszystkie, czy to coś nam pomoże, czy nie. Dobra, mamy dwa. Coś te nity się zbijają, to może coś to wskóra. Śruba niestety odmówiła posłuszeństwa. Ok. Ok. Dobra. Więc teraz sobie zobaczmy, czy to coś wniosło. Ok, i sprawdzamy, czy jest.
Nie ma. Czyli się udało. Wygląda jak wygląda, aczkolwiek zadziałało. A zawsze jest pytanie, na jak długo takie coś zadziała. Widzicie, nie jest to dobrze zrobione. Gdybym chciał to dobrze zrobić, bym musiał, nie wiem, może jakimś punktakiem, czy jakiś trzpień sobie dorobić. Amatorsko, bo amatorsko, ale się udało. Jeszcze raz Wam pokażę. Luzów nie ma, góra, dół. Przód, tył są lekkie, ale góra, dół luzów nie ma, czyli jest ok. Także na razie.